Załatw to szybko.
Ech. Nareszcie. Ależ ja na to czekałem. Nie jesteś stąd. Zgodnie z panującą tradycją u nas płaci się krwią. Innymi słowy, należy mi się od ciebie to, co sam zabrałeś mojej rodzinie. Rozumiesz już? To było za Baldura! A teraz pokaż mi tego bogobójcę, o którym tak wiele słyszałem. I ty niby byłeś kiedyś bogiem wojny.
Nie chciałem walczyć z twoim bratem!
Ha, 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 mam to gdzieś. Obrażasz mnie, walcząc w ten sposób. Żałosny skurwysyn! Skalałeś pamięć moich synów! Nie wierzę, że z tobą przegrali!
Znasz moją przeszłość?
A, nazywają cię duchem Sparty.
W takim razie wiesz, do czego jestem zdolny.
Pokaż mi! I to się nazywa walka! Liczyłem, że zobaczę twoje ostrza. Widać nie są na każde zawołanie. Przyłóż się wreszcie! A to co? Wreszcie coś ciekawego! To już wszystko? A w końcu zacząłeś się przykładać. Powinieneś bardziej się starać! Za Magniego! Przepraszamy za posąg, tyże, ty stary sztywniak.
Czysta walka to nie jest prawdziwa walka. Mam rację?
To on zaatakował!
Dobrze. Pokaż, jakim naprawdę jesteś potworem! To ma być ten Bóg, który wymordował cały panteon, bo go urażono? Miałeś szczęście? Moi synowie zginęli przez ślepy kurwa traf! Złamas! Myślisz, że możesz sobie tu przyjść, poudawać ojca i zacząć wszystko od zera? To tak nie działa. Jesteś niszczycielem, tak jak ja. O nie! To ja zdecyduję, kiedy skończymy. Nie ruszę się stąd, póki nie pokażesz mi, kim jesteś. Wstawaj! Ktoś taki nie mógł pokonać moich chłopów. Pokaż mi, kim jesteś. To ma być ten słynny Bóg, który pokonał Baldura?
Dla Modiego!
Nie dbałeś o niego, nawet gdy umierał!
Coś ty powiedział?
Modi szukał nas, bo się ciebie bał! Zginął od ran, które ty mu zadałeś!
O, mamy tu przykładnego ojca! To wygląda znajomo.
Co?
Nieważne. To ma być ten, który stawił czoło Sigrun, królowej Walkirii? W dupie mam twoje uwagi na temat rodzicielstwa. Chcę zobaczyć Boga wojny! A co z miłością do bitki? Pokaż mi Boga wojny! Chcę go zobaczyć!
Ty to zacząłeś! Ja to zakończę!
Sprytnie! Spryt mnie nie pokona! Kim jesteś? Ujawnij się! Pokaż mi zabójcę bogów! Teraz już widzę, co pokonało moich synów. Nawet w tej gorszej wersji ciebie. Ale ja nie jestem taki jak oni. A twój syn, wszechojciec ma plany wobec niego. Oto i on. <laughs> Bóg wojny w pełnej krasie. Spłaciłeś swój dług krwi. Do zobaczenia.